Przez trzydzieści lat byłam idealną matką. Gotowałam, sprzątałam, opiekowałam się wszystkimi. Ale tego dnia, gdy moja synowa wręczyła mi kartkę papieru z uśmiechem na twarzy, myśląc, że się zgodzę, coś we mnie pękło. Przeczytałam jej żądania i spokojnie napisałam odpowiedź, która sprawiła, że cała rodzina zbladła. To, co się stało potem, zmieniło moje życie na zawsze. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co napisałam w tej odpowiedzi i jak to zmieniło wszystko, zostań ze mną do końca tego filmu. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostaw komentarz poniżej. Czy ty również stawiasz granice w swojej rodzinie? Twoje wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne. Nazywam się Krystyna. Mam sześćdziesiąt siedem lat i przez większość mojego życia byłam tym, co wszyscy nazywali idealną matką. Gotowałam, sprzątałam, opiekowałam się dziećmi, wnukami, mężem. Byłam zawsze dostępna, zawsze uśmiechnięta, zawsze gotowa pomóc. Ale tego wieczoru, gdy moja synowa Karolina wręczyła mi kartkę papieru z pewnym siebie uśmiechem na twarzy, coś we mnie pękło. I to, co napisałam w odpowiedzi, zmieniło moje życie na zawsze. Pozwólcie, że opowiem wam całą historię od początku. Kolacja, która wszystko zmieniła. Był piękny sobotni wieczór. Jak co tydzień, cała rodzina zgromadziła się w moim domu na wspólnej kolacji. To była tradycja, którą pielęgnowałam przez lata. Mój syn Tomasz z żoną Karoliną, ich dwójka dzieci, ośmioletni Kuba i sześcioletnia Zosia oraz moja córka Marta z mężem Pawłem. Spędziłam cały dzień w kuchni. Przygotowałam bigos, pierogi z różnymi nadzieniami, schabowe, surówki, ciasta. Stół uginał się od jedzenia, jak zawsze. Widzieliście kiedyś taki stół? Ja już tak przyzwyczaiłam się do tego widoku, że nawet nie zauważałam, ile pracy mnie to kosztuje. Podczas kolacji było głośno i wesoło. Dzieci biegały, dorośli rozmawiali, śmiali się. Ja krzątałam się między kuchnią a jadalnią, dolewając herbaty, podając kolejne dania, sprzątając talerze. Nikt nie zapytał, czy usiądę, czy też jestem zmęczona. To było normalne. Tak zawsze wyglądały nasze spotkania. Gdy wszyscy już skończyli jeść, a ja zaczęłam zbierać brudne naczynia, Karolina, moja synowa, podeszła do mnie z szerokim uśmiechem. W ręku trzymała złożoną kartkę papieru.
Mamo Krystyno, powiedziała słodkim głosem, chciałam z tobą o czymś porozmawiać. Mamy tu małą listę rzeczy, które by nam bardzo pomogły. Wiem, że zawsze możemy na ciebie liczyć. Wzięłam od niej kartkę, wytarłam ręce w ściereczkę i rozłożyłam papier. Gdy zaczęłam czytać, poczułam, jak serce zaczyna mi bić szybciej. Lista żądań, co było napisane na tej kartce. Na kartce napisanej starannym pismem Karoliny była lista, nie prośba, nie sugestia, lista żądań. Czytałam powoli, każde słowo wbijało się w moją świadomość jak nóż. Droga mamo Krystyno, jako że jesteś już na emeryturze i masz dużo wolnego czasu, chcieliśmy zaproponować kilka rzeczy, które bardzo by nam pomogły. Odbieranie dzieci ze szkoły i przedszkola każdego dnia, od poniedziałku do piątku. Gotowanie obiadów dla naszej rodziny cztery razy w tygodniu. Pomoc w praniu i prasowaniu, mogłabyś brać nasze rzeczy w poniedziałki. Opieka nad dziećmi w każdy piątek wieczorem, żebyśmy mogli wyjść. Sprzątanie naszego mieszkania raz w tygodniu. Pomoc finansowa, tysiąc złotych miesięcznie na dodatkowe zajęcia dla dzieci. Wiemy, że dla ciebie to żaden problem, a nam bardzo by to ułatwiło życie. Jesteś najlepszą babcią i teściową. Z wyrazami szacunku, Karolina i Tomasz. Przeczytałam to raz, potem drugi i trzeci. Podniosłam wzrok. Karolina wciąż stała przede mną z tym pewnym siebie uśmiechem. Za nią, przy stole, siedział mój syn Tomasz, który nawet na mnie nie patrzył, zajęty swoim telefonem. Marta i Paweł rozmawiali o czymś swoim. Nikt nie zauważył, że świat właśnie się dla mnie zatrzymał. Trzydzieści lat bycia idealną matką. Jak się do tego doszło? Wiecie, jak się do tego doszło? Jak stałam się tą kobietą, która pozwala, by rodzina traktowała ją jak służącą? To zaczęło się dawno temu. Miałam dwadzieścia dwa lata, gdy urodził się Tomasz. Byłam młoda, pełna energii i marzeń. Chciałam być nauczycielką, kochałam literaturę polską i historię. Ale wtedy, w latach osiemdziesiątych, w Polsce było inaczej. Kobieta miała być przede wszystkim matką i żoną, więc zostałam w domu. Zrezygnowałam ze studiów. Mój mąż pracował w fabryce, zarabiał niewiele, ale wystarczało na przeżycie. Ja zajmowałam się domem i dzieckiem. Potem urodziła się Marta. I nagle minęło dziesięć lat, dwadzieścia lat, trzydzieści lat.
Przez te wszystkie lata byłam dobrą matką. To znaczyło, że zawsze stawiałam rodzinę na pierwszym miejscu. Moje potrzeby nie istniały. Moje marzenia pogrzebane pod tonami prania, gotowania, sprzątania. Gdy dzieci dorosły i wyprowadzały się, myślałam, że wreszcie będę miała czas dla siebie. Mój mąż zmarł pięć lat temu na zawał. Zostałam sama. Emerytura niewielka, ale wystarczająca. Zaczęłam myśleć o sobie. Może zapiszę się na jakiś kurs, może poznam nowych ludzi, może... Ale wtedy zaczęły się prośby rodziny. Mamo, czy możesz posprzątać u mnie? Jestem taka zmęczona po pracy. Mamo, czy ugotowałabyś rosół? Nikt nie robi tak dobrego rosołu jak ty. Mamo, czy możesz zaopiekować się wnukami? My musimy załatwić ważne sprawy. I ja się zgadzałam, za każdym razem. Przecież to rodzina, przecież mam czas, przecież co innego mam robić. Ale ta kartka, ta lista, to było za dużo. Moment, w którym powiedziałam dość, stałam w mojej kuchni, trzymając tę kartkę i nagle coś we mnie kliknęło. To był moment przełomowy. Moment, w którym zobaczyłam siebie z zewnątrz, sześćdziesięciosiedmioletnią kobietę, zmęczoną, wykorzystywaną, traktowaną jak darmowa usługa. Spojrzałam na Karolinę. Wciąż czekała na moją odpowiedź z tym pewnym uśmiechem, jakby nie było wątpliwości, że się zgodzę. Karolino, powiedziałam spokojnie, dziękuję za tę listę. Odpiszę ci na piśmie. To poważna sprawa i zasługuje na pisemną odpowiedź. Jej uśmiech stał się jeszcze szerszy. Oczywiście, mamo. Wiedziałam, że możemy na ciebie liczyć. Gdy wszyscy wyszli, z pełnymi brzuchami, zadowoleni, zostawiając mi stos brudnych naczyń, usiadłam przy kuchennym stole. Wzięłam kartkę papieru i długopis. Ręce mi się lekko trzęsły, ale wiedziałam, co muszę napisać. I zaczęłam. Droga Karolino i Tomaszu, dziękuję za waszą listę życzeń. Przemyślałam to bardzo dokładnie i oto moja odpowiedź. Odnośnie punktu jeden, odbieranie dzieci? Nie. Macie dwie sprawne nogi i dwa samochody. Dzieci są wasze, nie moje. Odnośnie punktu dwa, gotowanie cztery razy w tygodniu? Nie. Przez czterdzieści lat gotowałam codziennie. Teraz gotuję tylko dla siebie i tylko gdy mam ochotę. Odnośnie punktu trzy, pranie i prasowanie. Nie. Ucieszcie się, macie pralkę. Ja prałam kiedyś w Bali. Dajcie radę. Odnośnie punktu cztery, opieka w piątki. Nie. Piątki to moje wieczory. Zapisałam się na tańce towarzyskie i nie zamierzam z tego rezygnować.
Odnośnie punktu pięć, sprzątanie. Nie, to jest absurdalne. Jesteście dorosłymi ludźmi. Sprzątajcie sami lub wynajmijcie kogoś, ale nie będę waszą darmową sprzątaczką. Odnośnie punktu sześć, tysiąc złotych miesięcznie. Nie. Moja emerytura wynosi dwa tysiące czterysta złotych. Wystarczy mi na życie, ale nie będę was dokładać do waszego luksusu. Jeśli chcecie, żeby dzieci miały dodatkowe zajęcia, pracujcie na to. A teraz kilka rzeczy, które chciałabym wam przekazać. Przez całe moje życie byłam dla was wszystkim. Matką, przyjaciółką, kucharką, sprzątaczką, opiekunką. Poświęciłam moje marzenia, moją karierę, moje zdrowie. I wiecie co? Nikt nigdy nie zapytał, czy ja potrzebuję pomocy, czy ja jestem szczęśliwa, czy ja mam jakieś potrzeby. Od dzisiaj to się zmienia. Mam sześćdziesiąt siedem lat i w końcu zacznę żyć dla siebie. Będę podróżować, poznawać nowych ludzi, rozwijać się. Będę robić to, na co przez całe życie nie miałam czasu. Czy to znaczy, że was nie kocham? Nie. Kocham was bardzo, ale kochać kogoś nie oznacza pozwalać, by cię wykorzystywano. Niedzielne obiady? Będą dalej, ale raz na miesiąc, nie co tydzień. I wszyscy pomogą w gotowaniu i sprzątaniu. Opieka nad wnukami? Oczywiście, ale gdy ja będę miała czas i ochotę, nie na żądanie. Pomoc? Tak, ale w sytuacjach awaryjnych, a nie jako bezpłatna usługa dwadzieścia cztery siedem. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Jeśli nie, to wasza sprawa. Ale ja już podjęłam decyzję. Z miłością, ale też z szacunkiem do siebie, mama, teściowa Krystyna. Przeczytałam to kilka razy. Serce waliło mi jak młotem, ale czułam też coś innego. Ulgę. Po raz pierwszy od lat czułam, że zaczynam oddychać. Następnego dnia rano pojechałam do Tomasza i wręczyłam mu kopertę. Nie czekałam na reakcję. Wysłałam tylko es em es a. Przeczytajcie spokojnie i zastanówcie się. Reakcja rodziny, szok, cisza i konsekwencje. Telefon zadzwonił wieczorem. Tomasz. Mamo, co to ma znaczyć? Głos miał pełen niedowierzania. Dokładnie to, co napisałam, odpowiedziałam spokojnie. Ale, ale przecież jesteś naszą mamą. Rodzina powinna sobie pomagać. Dokładnie, Tomaszu. Rodzina. To znaczy wszyscy, nie tylko ja. Ty kiedykolwiek zapytałeś, czy ja potrzebuję pomocy? Cisza. No właśnie. Odpowiedź brzmi nigdy. A teraz muszę kończyć, mam zajęcia z tańca.
I rozłączyłam się. Po raz pierwszy w życiu rozłączyłam się z własnym synem, gdy on jeszcze nie skończył rozmowy. Następnego dnia zadzwoniła Karolina. Płakała. Mówiła, że jestem niedobrą babcią, że dzieci będą cierpieć, że ona liczyła na mnie. Karolino, przerwałam jej. To nie jest negocjacja. To jest moja decyzja. Musisz ją zaakceptować. Tydzień później Marta przyjechała do mnie. Spodziewałam się ataku, ale ona mnie zaskoczyła. Mamo, powiedziała cicho, przeczytałam twoją odpowiedź. Tomasz mi pokazał i muszę ci przyznać rację. My też cię wykorzystywaliśmy. Ja też. Przepraszam. Zaczęłam płakać. To były pierwsze słowa zrozumienia, jakie usłyszałam. Pierwsze tygodnie były trudne. Tomasz i Karolina nie odzywali się do mnie. Nie zapraszali mnie do wnuków. Próbowali manipulacji. Dzieci pytają, dlaczego babcia ich nie kocha. Ale ja trzymałam się swojej decyzji. I wiecie co? Z każdym dniem czułam się coraz lepiej, lżej, wolniej. Co się stało po tej rozmowie? Minęły dwa miesiące. Byłam na zajęciach z tańca. Zapisałam się na tango argentyńskie, gdy dostałam es em es a od Tomasza. Mamo, możemy porozmawiać? Osobiście? Spotkaliśmy się w kawiarni. Tomasz wyglądał zmęczony. Mamo, ostatnie dwa miesiące były trudne, zaczął. Karolina była zła, że nie chciałaś nam pomagać. Kłóciliśmy się. Ja ciągle pracowałem, ona była zmęczona z dziećmi. I w końcu zrozumieliśmy. Co zrozumieliście? Zapytałam. Że miałaś rację, że traktowaliśmy cię jak, jak darmową usługę. Nie jako matkę i babcię, ale jako kogoś, kto ma rozwiązywać nasze problemy. Przepraszam, mamo, naprawdę przepraszam. Po raz pierwszy widziałam, że mój syn naprawdę to rozumie. Wiesz, kontynuował, Karolina zrezygnowała z części zleceń. Będzie pracować mniej godzin, żeby mieć więcej czasu dla dzieci. Ja również zmieniłem grafik w pracy i zatrudniliśmy panią do sprzątania raz w tygodniu. Daję radę. To kosztuje, ale daję radę. I wiecie co? Dodał, a w jego oczach pojawiły się łzy. Teraz naprawdę doceniamy czas z tobą. Gdy już przyjeżdżasz do wnuków, to jest coś wyjątkowego, nie coś oczywistego i dzieci też to czują.
Wzięłam jego dłoń. Tomaszu, ja zawsze was kochałam, ale musiałam nauczyć cię, że miłość to nie służalczość, że pomaganie to nie pozwalanie na wykorzystywanie. On pokiwał głową. Wiem, mamo, teraz wiem. Moje nowe życie. Odkryłam siebie na nowo. Od tamtej rozmowy minął rok i mogę wam powiedzieć, to był najlepszy rok mojego życia. Zapisałam się na kurs historii sztuki, o którym marzyłam od lat. Dwa razy w tygodniu chodzę na zajęcia taneczne. Poznałam grupę wspaniałych kobiet w moim wieku, które też odkrywają siebie na nowo. Razem podróżujemy. Byłyśmy już w Pradze, Wiedniu i Budapeszcie. Małe, tanie wycieczki, ale dla mnie bezcenne. Moja relacja z rodziną jest lepsza niż kiedykolwiek. Widujemy się regularnie, ale teraz to są prawdziwe spotkania. Rozmawiamy, śmiejemy się, spędzamy czas jakościowo. Nikt już nie traktuje mojego domu jak restauracji i pralni. Wnuki? Kocham je tak samo mocno, ale teraz, gdy się spotykamy, naprawdę się z nich cieszę, a nie jestem wykończona. Czytamy książki, robimy ciasteczka, idziemy na spacery. To jest bycie babcią, nie bycie opiekunką. Tomasz i Karolina nauczyli się być prawdziwymi rodzicami i partnerami. Ich małżeństwo jest teraz silniejsze, bo wspólnie rozwiązują problemy, zamiast zrzucać je na mnie. Marta powiedziała mi niedawno: mamo, byłaś dla mnie inspiracją. Też zaczęłam stawiać granice i dbać o siebie. I widzisz, wszyscy jesteśmy szczęśliwsi. Dlaczego to było najważniejsze, co zrobiłam? Wiecie, co jest w tym wszystkim najważniejsze? To nie tylko o stawianiu granic, to o tym, że nauczyłam swoją rodzinę, że każdy członek rodziny ma wartość, w tym ja. Przez lata byłam niewidzialna. Moja praca, moje poświęcenie, to wszystko było traktowane jako oczywiste. Dopiero gdy powiedziałam nie, dopiero gdy zaczęłam szanować siebie, inni też zaczęli mnie szanować. To była najtrudniejsza decyzja w moim życiu. Przez pierwsze tygodnie czułam się winna. Myślałam, może jestem samolubna, może powinnam, ale nie, nie byłam samolubna. Byłam wreszcie sprawiedliwa wobec siebie. Mam sześćdziesiąt siedem lat. Nie wiem, ile lat mi jeszcze zostało. Ale wiem jedno. Nie zamierzam zmarnować ani jednego dnia na bycie służącą dla kogokolwiek, nawet dla własnej rodziny. Kochać kogoś to nie znaczy pozwalać mu na wszystko. Kochać kogoś to także uczyć go odpowiedzialności, samodzielności, szacunku.
I wiecie co? Moja rodzina mnie teraz bardziej kocha, bo kochają prawdziwą mnie, kobietę z własnymi potrzebami, marzeniami i granicami. Nie wyobrażenie idealnej matki, która istnieje tylko po to, by służyć innym. C T A Final. Twoja historia. A teraz chcę usłyszeć Twoją historię. Czy Ty też jesteś matką, która wszystko daje innym, zapominając o sobie? Czy Ty też kiedyś musiałaś powiedzieć dość? A może dopiero planujesz to zrobić? Napisz w komentarzach. Czytam każdy z nich i odpowiadam na wszystkie. Nie jesteś sama w tym. Jest nas tysiące. Kobiet, które przez całe życie stawiały wszystkich przed sobą. I wielu z nas w końcu zrozumiało, że to musi się zmienić. Jeśli ten film cię poruszył, jeśli poczułaś, że to także twoja historia, zasubskrybuj kanał. Tutaj dzielę się prawdziwymi historiami o kobietach, które znalazły w sobie siłę, by zmienić swoje życie. Bo nigdy nie jest za późno. I udostępnij ten film komuś, kto też potrzebuje usłyszeć, że ma prawo żyć dla siebie. Może to będzie twoja mama, siostra, przyjaciółka. Każda z nas zasługuje na to, by być szczęśliwą. Pamiętaj, ty też jesteś ważna. Twoje potrzeby też się liczą. I nie jest samolubstwem dbać o siebie. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym opowiem wam historię Zofii, kobiety, która w wieku siedemdziesięciu dwóch lat postanowiła się rozwieść po pięćdziesięciu latach małżeństwa. Co było powodem? To was zaskoczy. Papa, kochane. I pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, żeby zacząć szanować siebie.